Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, co by się stało, gdyby ktoś na zadymiarzy rzucił zaklęcie zmieniające ich w wielkie gluty, albo gdyby zadymiarze zachorowali, albo cofnęli się, moi drodzy, do epoki kamienia łupanego? W dzisiejszym odcinku, moi drodzy, zobaczymy najśmieszniejsze przeróbki zadymiarzy i, po- i zobaczycie, moi drodzy, zadymiarzy, z którymi coś jest nie tak generalnie, coś się z nimi stało i nie. Nie mówię tutaj, moi drodzy, o tym miśku, którego, o, którego tutaj widzicie, nie, nie chodzi mi o niego, nie chodzi mi o takiego miśka, <laughs> moi drodzy, albo generalnie o niektóre skiny, które są dosyć dziwne, ale dzisiaj zobaczycie naprawdę prawdziwy odpał, moi drodzy, jeżeli chodzi o zadymiarzy. Zaraz wam pokażę, moi drodzy, animację, która przebije wszystko i w których, moi drodzy, zobaczycie po prostu zadymiarzy, z którymi coś jest wyraźnie nie tak. W każdym razie, moi drodzy, cześć, witajcie, ja jestem Jeremi, pamiętajcie, aby zostawić tutaj łapeczkę w górę, subskrypcję i napiszcie, moi drodzy, w komentarzu, który zadymiarz najbardziej was rozśmiesza, moi drodzy. I nie, nie piszcie Jeremi, okej, bo wiem, że niektórzy pisali, moi drodzy, jaki tam zadymiarz, jaki wasz ulubiony zadymiarz Jeremi, nie, ale nie piszcie tego, <laughs> okej? W każdym razie, moi drodzy, dzisiaj zobaczycie naprawdę prawdziwych memicznych zadymiarzy i koniecznie zobaczcie ten odcinek do końca, bo obejrzymy dzisiaj wiele animacji, które znalazłem w jakichś, moi drodzy, zakątkach internetu, gdzie zobaczycie zadymiarzy, z którymi jest generalnie coś nie tak. Więc pamiętajcie, moi drodzy, o łapce w górze, subskrypcji i zaraz, moi drodzy, zobaczycie, co to znaczy przerobić zadymiarza. Więc pamiętajcie o tym, moi drodzy, a my przechodzimy do pierwszej animacji, w której, moi drodzy, zobaczycie, co się stanie na imprezie urodzinowej zadymiarzy, gdy generalnie zadymiarze zmienią się w, moi drodzy, rozrabiające dzieci i będzie totalna jazda, więc zaraz zobaczycie. A więc, moi drodzy, mamy pierwszą animację i zaraz zobaczcie, co się dzieje na imprezie urodzinowej Kruka. I zaraz zobaczcie niektóre akcje, które tu będą. Musicie to koniecznie zobaczyć. Jak na razie mam, moi drodzy, Colta i Kruka i <laughs> mamy Spike'a, który wcina jakieś, moi drodzy, nie wiem, czy to są żelki, czy cukierki, czy cokolwiek wcina. Jakieś, moi drodzy, M and M'sy chyba. Ale zobaczmy, a Kruk chyba sobie pije kawę, zobaczcie. <laughs> Co się tutaj dzieje? Właśnie o tym mówię, moi drodzy. Jaki wielki tort urodzinowy, to jest chyba jego tort urodzinowy, moi drodzy. Mamy tutaj Gina, z którym coś wyraźnie jest nie tak. Nie wiem, czy on jest taki gruby w ogóle. O, El Primo jak się wkurzył. Nie, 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 nie można, zły Gene. Ojej, oj. Zaraz będzie po nim. A, nie poszedł El Primo i możemy jeść. <laughs> Ale szybki Gene. W sumie on, on mógłby przyciągnąć ten tort, przecież ma swojego ulta. O, <laughs> co się z nim stało? Czy wy widzicie? Boże, moi drodzy, co się właśnie... <laughs> Co to jest, moi drodzy? Co się właśnie stało z El Primem? Co oni z niego zrobili? Zobaczcie, on wygląda jak jakiś Venomo Spider-Man. Coś takiego, moi drodzy. Wygląda troszeczkę dziwnie. Ale dobra, mniejsza z tym. Mamy tutaj Poco na swoich nutkach.
Let's get this party started!
Mamy tutaj, zaczynamy imprezę i mamy Kruka. A tam był Poco. Oho, mamy tutaj Sandy. Sandy na trąbce. Oho. Niezły, niezły.
O, już śpi Sandy. I zobaczmy, co, co się... O nie. Co to się... Co to jest? Co to jest, moi drodzy? Czy wy to widzicie? O co tu chodzi? Jeju, co to... Co to ma znaczyć, moi drodzy? Czemu to ma takie wielkie oczy i taką trąbkę? Boże, moi drodzy, nie, nie wiem, nie wiem naprawdę, co oni robią z tymi zadymiarzami. Naprawdę, ja nie wyobrażam sobie, co niektórzy myślą. Czemu on ma nagle... Zobaczcie, on ma różowe oczy, on chyba w tym lukrze umoczył. O, i Jean już wyżera. Oho. Aha, ale śmieszne. Oj, tak ładnie, tak koledzy tort wyjadać. No właśnie, i tak skończył. Bardzo dobrze Kruk z nim zrobił. O nie, będzie lanie. Będzie showtime, tak, lanie, nie, nie, to zły pomysł. Kruk, nie rób tego, to jest twój kolega. Nie no, co on ro... O nie no. Co on robi, moi drodzy? No i co biedny, biedny Jean. Co się z nim? Czy wy to widzieliście jego oko? Boże, moi drodzy, co oni wymyślają? W każdym razie, moi drodzy, zaraz zobaczycie kolejną animację, ale jeszcze przedtem chciałem wam coś pokazać. Moi drodzy, jak pewnie wiecie, są bardziej i mniej wkurzający zadymiarze. Na przykład zobaczcie takiego Dynamike'a. Wygląda jak taki wredny dziadyga, moi drodzy, który chciałby cię podpalić dynamitem, albo na przykład, moi drodzy, ukraść wam drewno, które macie właśnie na swojej posesji i palić im w kominku, moi drodzy. <laughs> Przynajmniej tak w moim odczuciu wygląda twarz Dynamike'a. Niektórzy, moi drodzy, zadymiarze mają takie chytre spojrzenie, jak na przykład Brock. Niektórzy, moi drodzy, na przykład wyglądają dosyć przyjaźnie, jak na przykład Pam, Bea, moi drodzy. Nani to w sumie nie wiadomo. Mortis to jest taki, moi drodzy, chłopak, który po prostu jest takim złym, moi drodzy, wilkołakiem, czy tam czarodziejem. W każdym razie, moi drodzy, Jean wygląda już troszeczkę gorzej. Jean, moi drodzy, tutaj wygląda jakby coś generalnie, no coś takiego się z nim działo. W każdym razie, moi drodzy, jest tych zadymiarzy dużo, ale żaden z zadymiarzy, na przykład taki Leon. Zobaczcie, chłopak jest kameleonem, jest zielony, ale przynajmniej, moi drodzy, jest w miarę chudy, co nie, nie jest jakiś gruby, moi drodzy, wygląda on w miarę jakoś konkretnie, tak? Ale jeżeli, moi drodzy, zobaczycie sobie na przykład takiego miśka, to już wygląda on troszeczkę, moi drodzy, wygląda już na takiego bardziej objętościowego, wygląda już na takiego troszeczkę bardziej grubego. Ale, moi drodzy, zaraz zobaczycie, co się stanie, jeżeli taki dziadyga Dynamike, jeżeli El Primo i jeżeli Leon, którzy są wszyscy raczej chudzi, staną się wielkimi, grubymi, toczą-, toczącymi się kulami, moi drodzy, którzy będą tak naprawdę zamiast chodzić, to się toczyć, więc koniecznie teraz o, zobaczcie animację, którą zaraz wam pokażę, bo naprawdę umrzecie ze śmiechu teraz, zobaczcie to. A więc zobaczcie teraz, moi drodzy, grubi zadymiarze, to będzie naprawdę mega <laughs> odjazdowe, zobaczcie. Mamy tu, <laughs> mamy tutaj Nitę, moi drodzy, i Leona. Zobaczcie na twarz Leona w ogóle, on w ogóle jakby nie miał ust tutaj nawet. Wygląda to troszeczkę strasznie. Oho, mam, mieliśmy chyba te, na niego mieliśmy chyba. Czy nawet nie wiem, kto to był. Ale chyba nie mogą się od siebie odtoczyć, <laughs> moi drodzy. Oho. <laughs> Jak nawet zobaczcie, Misiek. Chociaż Misiek Nity jest już gruby. Ale moi drodzy, on... O, i ośmiobit chyba to jest, który tak naprawdę, któremu komputer trochę przytył. <laughs> I misio, z którym coś się stało. Boże, moi drodzy, zobaczcie, nawet biec nie potrafią. O nie.
Oj, Dynamike, zobaczcie, on jest taki wredny. <laughs> Zobaczcie, zobaczcie na jego w ogóle brodę. Ta broda już jest szersza od jego twarzy całej. Jej, moi drodzy. Oho, chyba chcę, chcę sobie zawłaszczyć. O nie, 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 z, nie, nie z Leonem takie numery, nie z Nitą. <laughs> Jak się, jak się śmieje. <laughs> Nawet sprężyna nie wywali. Nie, moi drodzy, nie dała rady, o nie. Oho, dobra. Nadział się. Dobrze mu tak, moi drodzy. O nie, zobaczcie na jego! Na Barleya zobaczcie, Barley. To jest Magik Barley, moi drodzy, Wizard. O nie. O, punkty mocy. Oho, nie wiem, co oni robią. O, mamy Mortisa i Bibi, zobaczcie na Bibi. Ciekawe, czy ta pałka Bibi też utyje. To jest generalnie ciekawa sprawa, ale już nie będę się w to wnikał. Oho, mamy tutaj Nitę, która się skrada. Chytrze. I coś chce osiągnąć. Oho, Leon. I co teraz?
Hey, Nita, check me out.
Oj, Nita. Nie da rady, nie da rady.
Mister Bat says hi.
<laughs> O nie, co oni robią? Boże, moi drodzy, co się dzieje z tymi zadymiarzami? Naprawdę, <laughs> oni wybuchli! Naprawdę, już nie mam bladego pojęcia, co się, co się dzieje z tymi zadymiarzami. Zobaczcie, kiełek nawet utył. Chociaż się wydawałoby się, wydawałoby się, że to jest niemożliwe. Naprawdę, żeby kiełek utył, ale jednak. Naprawdę, to jest wszystko możliwe. Jeju, o co chodzi? I co teraz? O, ale mają punktów. A, i teraz się będzie respawnił, zobaczcie, może się dwóch stron respawnić. Najgorzej, oho. I co teraz? <laughs> O nie, Colt to księżyc. Co to ma znaczyć, moi drodzy? Nie. Co to było? Nie, naprawdę nie wnikam, co to jest i o co chodziło, ale to naprawdę było dziwne. A teraz dla porównania zobaczymy sobie przynajmniej showdown prawdziwych zadymiarzy. A więc, moi drodzy, teraz zobaczymy, jak sobie poradzą zadymiarze, tym razem już nie tacy grubi jak poprzednio, tylko trochę chudsi, moi drodzy. Więc dzisiaj jest ze mną kolega Timo. Cześć, Timo.
Siema.
I naszym zadaniem, moi drodzy, jest wygrać showdown duo, grając, moi drodzy, Barleyem oraz Coltem, więc zaczynajmy w takim razie. O, moi drodzy, obstawiajcie w komentarzach, czy nam się uda, więc koniecznie teraz napiszcie w komentarzu tak albo nie, czy się uda, czy nie. Więc jesteśmy też ciekawi. W każdym razie, moi drodzy, ostatnio na potrzeby odcinków niestety trochę dużo pucharków tracę i mnie to troszkę niepokoi, ponieważ zamiast iść do, iść do przodu, się troszkę cofam, pewnie jak wiesz, wiecie, jak tak to, tak to jest, jak się traci pucharki. W każdym razie, dobra, stary, musimy iść tutaj trochę na bok, żeby już tam... O, El Primo, stary, on jest, on jest, on jest łatwym kąskiem, jak jest na daleko. Dobra, on nie trzy tysiące tylko mu zostało, dobra, musimy szelkę dojechać. Dobra, stary, dojeżdżamy. O nie, robot, robot! Dobra, stary, dojeżdżamy szelkę, dobra, mamy szelkę i stary, uciekaj, uciekaj teraz. Strzelaj trochę w niego, bo musimy jakoś go dać, musimy go jakoś pokonać. O nie, robot, robot, zły robot, zły robot, zły robot! Nie! Nie, czemu akurat ja? To jest najgorsze. Dobra, przynajmniej mamy trzy punkty. El Primo, El Primo, El Primo, stary! Ratuj, ratuj! Dobra, mamy go! Mamy, zbieraj, stary, mamy już osiem, jesteśmy wykokszeni. O nie, hu, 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 prawie dwieście dziewięćdziesiąt sześć. Dobra, stary, musimy...
Lecimy!
Lecimy, mamy już dużo naprawdę, mamy już dużo power cubesów. W każdym razie, stary, musimy teraz serio już się postarać, ponieważ tam w środku jest jakaś nawalanka grupowa, więc lepiej tam dołączyć, zanim będzie za późno. Dobra, tu jest w ogóle El Primo z Jessie, a my zajdziemy ich od plerów. Chociaż jeszcze mój zasięg niestety nie jest wystarczająco duży, I chyba się skapnęli, że ktoś im próbuje robić plecy. Ale zaraz Wizarda Barleya dorwiemy i przy okazji to... O, dobra, moi drodzy, stary. Zobacz, czternaście Power Cubesów, już jesteśmy niezniszczalni prawie. Pewnie, pewnie zaraz się nami karma zemści i zginiemy. <laughs> Dobra, stary, uważaj, uważaj, da, masz, masz, dobrze, stary. piętnaście, dwadzieścia uzbierajmy, stary, zobacz, teraz robota, to my jedziemy teraz na jedno, na jedno załadowanie, dwadzieścia dwa Power Cubesy, stary.
dwadzieścia dwa.
Jeszcze chyba nigdy tyle nie miałem. dwadzieścia trzy zaraz mamy. Zobacz, stary, jedziemy. No i kto wygrał, mamy dwadzieścia trzy Power Cubesy, moi drodzy. I o to chodzi, w każdym razie to byłoby dzisiaj na tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że wam się spodobały, moi drodzy, dzisiejsze animacje. I jeżeli chcecie, chcecie zobaczyć, moi drodzy, więcej, jak oglądamy animacje, to napiszcie, moi drodzy, w komentarzu animacja. I pamiętajcie, pamiętajcie też, aby wbić na drugi kanał vlogowy Jeremi Vlog, gdzie będzie dużo filmów, moi drodzy, nie związanych z Brawl Stars, ale też na przykład z normalnego, z, z lifestyle'owe bardziej. Więc do zobaczenia, moi drodzy, wbijcie tam link w opisie. Do zobaczenia, żegnajcie, cześć, pa pa.